Dzień dobry. Co tam się stało? No co tam się stało? Pilnujesz? Tak, pilnujesz. Dobry piesek. Dzień dobry. Jak tylko pojawia się kamera, to pojawia się też mój pies, który ma parcie na szkło. Witajcie ponownie. Myślałam, że to już raczej nie nastąpi i że kanał zanim się tak na dobre rozkręcił, to padnie. Ale nic bardziej mylnego. Jestem z powrotem. Nie wiem na jak długo i nie wiem, jak to będzie w ogóle wyglądać, bo mam taką rewolucję w swoim <laughs> życiu w tym momencie, ale spróbuję. Jakiś taki wiatr w żagle złapałam, więc może coś z tego będzie. A tak w ogóle, no to jak widzicie po tytule, Przełyczam. No a tak w ogóle, to jak widzicie po tytule, mamy dzisiaj wesele. Nie nasze. Jesteśmy zaproszeni jako goście. I chciałam Wam pokazać cały proces tego, jak się przygotowuję. Zrobić takie get ready with me w stylu starszego YouTube'a. Także tak, zostaliśmy zaproszeni na wesele. Wesele będzie na plaży. Także jaram się, bo nigdy nie byłam na weselu na plaży. Usiłowałam zliczyć, na ilu lokalnych weselach już byłam, odkąd mieszkam tutaj na Malcie i było ich naprawdę sporo. No myślę, że tak przynajmniej z 10 to spokojnie. Ale nigdy w życiu nie byłam jeszcze na weselu na plaży. Jakieś tam zazwyczaj są albo hotele, ogrody, przy basenach są te wesela, bądź takie, wiecie, wille, pałacyki. No, tak można to nazwać, ale na plaży jeszcze nie byłam, to będzie moje pierwsze wesele na plaży, także jestem mega podekscytowana. Muszę w ogóle zabrać się za paznokcie, ponieważ są z takimi zielonymi końcówkami, absolutnie nie mogę tego przeżyć, bo mi się trochę gryzą. Znaczy, no może się nie gryzą, ale mam też takie zielone paznokcie u stóp i wolałabym coś bardziej neutralnego, więc jest godzina 10:05. Zaczynamy od zrobienia paznokci, a później, no zobaczymy, tak około 15 muszę być gotowa, bo o 16:30 zaczyna się ceremonia. No i co? Zapraszam Was do oglądania. Jeżeli będzie Wam się podobało, to może jakąś łapkę wcisnąć. Chociaż można też nie wciskać.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong.
Nie wiem, który.
What I become.
John? Come here.
Looking for a sunset, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along.
Zrobiłam już paznokcie. Jeszcze muszę wysprzątać ten bałagan, który tutaj jest, ale paznokcie prezentują się w ten sposób. One tutaj w kamerze wyglądają na dużo ciemniejsze. To jest taki brąz jasny, taka kawa z mlekiem. Myślę, że do pomarańczowej sukienki będzie to spoko wyglądać. Zwłaszcza, że mam na buty są w takie ciapki, więc myślę, że będzie spoko.
No i co? Ja teraz pójdę się wykąpać, bo już jest godzina 14:19. W międzyczasie doszliśmy do wniosku, że nie będziemy szli na ceremonię, ponieważ to są dodatkowe 3 godziny prawie. No i są po drugiej stronie Malty. Jest mega gorąco na dodatek. Tutaj zazwyczaj na ceremonię chodzi taka bliższa rodzina, znajomi. A to są akurat nasi znajomi, znaczy nie moi, tylko współlokatora. Więc po prostu pójdziemy na już samo wesele. I cóż, ja już jestem, paznokcie mam zrobione, pójdę się teraz wykąpać i wrócę do Was już jak będziemy się zbierać. Co za dzień.
City lights are making me wanna be something else than I'm meant to. Spending time reminiscing of what it used to be, not letting go when I want to. Wishing I'd be all alone. I got these demons by my side, flying on the chemicals. Guess I'm not the lucky type. Oh, trust me, you don't wanna know, wanna know how it's night after night, night after night. Oh, searching after miracles, miracles. Oh, yeah, night after night, night after night, night after night.
Myślę, że jest okej. Zerknijcie. No, myślę, że eksperyment się udał. Kontur tradycyjnie to jest Butter Biscuit od Rihanny. Jest już po prostu tak zmęczony życiem, że to jest nie do wiary, ale na lato, Boże, nie ma lepszego moim zdaniem bronzera. On jest taki mega subtelny, on daje taki efekt opalonej skóry. Patrzcie to, nie? Ale pod to światło to nie za bardzo widać. No i ja standardowo przejeżdżam sobie też po powiekach. No, ale tak wygląda ten Bardzo subtelne. Dam troszkę rozświetlacza i teraz tak zastanawiam się nad tym z Benefitu. On jest taki szampański, ale do mojej stylówki dzisiaj nie wiem, czy nie bardziej będzie pasował, jak tylko go znajdę. Kiko Milano. I on jest taki właśnie brązowy. Kolekcja Dolce Diva. Kolor 01. Ja tutaj patrzę się do podglądu, żeby widzieć, o czym mówię. Ale mam ten podkład na sobie z Eveline. Na to mam doklepane Ease Drop od Rihanny. To jest tint. Ja sobie później usta wyczyszczę. Bronzer, bardzo subtelny. To jest kremowy bronzer również z Fenty Beauty. No i ten piękny złoty rozświetlacz, który muska po prostu twarz niczym słońce. To Kiko Milano, kolekcja Dolce Diva 01. Nie wiem, czy to jest w ogóle jeszcze do kupienia, ponieważ tam im się zmieniają te kolekcje. Do brwi używam kredki z Maka. I ona jest w kolorze Spiked. To jest chyba ta część makijażu, nad którą się muszę najbardziej skupić. A może przesunę Was na tyle, żeby było w ogóle widać, co ja tutaj wyprawiam. Chociaż trochę. Ja zbyt wiele, jeśli chodzi o brwi, to nie robię, ponieważ no nie są jakoś bardzo krzaczaste, że tak powiem, ale też nie są najgorsze, więc generalnie ja sobie tylko zaznaczam kształt kredką, rozczesuję później te włoski z tą kredką, żeby ona się tak ładnie rozłożyła i nakładam żel. Żel jest z Kiko, zaraz pokażę też. I ta brew na tą chwilę wygląda tak. Jest bardziej taka zarysowana niż to. Uzupełniłam tam jakieś ubytki i tak dalej, ale dalej mam taki efekt tej brwi naturalny. Dobra, druga brew jest zrobiona i na to właśnie nakładam taki żel do brwi. Kiko. I on się nazywa tak. One chyba były w dwóch kolorach. Ciemniejszy, jaśniejszy. Ja ją kupiłam jeszcze jak miałam czarne włosy, więc no wzięłam ciemniejszy, ale dalej mi się sprawdza, ponieważ moje brwi są... No i mój naturalny kolor włosów jest dość ciemny. Nie będę jakoś szaleć mocno.
No. Myślę, że użyję tych dwóch kolorów tutaj. I zastanawiam się nad tym tutaj, żeby dodać trochę błysku. O, tutaj mam też ładne brązy. To jest paleta z BH Cosmetics 90s. Tak wygląda opakowanie i tak prezentują się kolory w środku. Także myślę, że użyję po prostu tej. Zastanowię się nad tym, ale będę bazować na pewno na Blue Blood z... To jest Jeffree Star. Dobra, jedziemy z tym koksem. Okej, myślę, że to wygląda w miarę ok. O, tutaj będzie widać bardziej biały kącik. Tutaj później przechodzi w taki... No w taki... Użyłam do tego tych cieni. Uwaga. <laughs> Użyłam do tego tych dwóch cieni. Więc mam kącik najjaśniejszy, później przechodzi w ten Be My Lover. No i zostaje brąz. I myślę, że tylko delikatnie tutaj przyciemnię sobie kącik jakimś ciemniejszym brązem. Może to będzie nawet i brąz z tej palety, bo jest fajny, chłodny. I do tego zabiegu użyję pędzla z Jessup, whatever, 231 Lux Petit Crease. A tym pędzlem raczej nie zrobicie sobie krzywdy. Co po takim czymś można zrobić, to tylko rozblondować te granice, żeby były takie, wiecie, smooth. No.
Għalkemm forsi diġà taf. Imħabti għalik hija bla tarf, din idejk jien hawn għalik, jien lest li nipproteġik.